czwartego lipca w Nowostawskiej Galerii Żuławskiej odbyło się pierwsze otwarte spotkanie w sprawie budowy nowej strategii rozwoju dla miasta. Profesor Mariusz Czepczyński, który pomaga w realizacji zadania, nie wierzy w strategie przynoszone w teczkach i podkreśla, że prawdziwy plan dla rozwoju miasta musi powstać z udziałem mieszkańców.
Rozpoczynając pracę nad nową strategią, powinniśmy zamknąć poprzednią, czy właściwie w Nowym Stawie są dwie poprzednie, bo jest strategia, jest stary strategii z roku dwutysięcznego oraz aktualizacja z roku dwa tysiące dziesiątego. Ta strategia z roku dwutysięcznego jest typową strategią z lat dziewięćdziesiątych, która zawiera dużo z jednej strony ogólnych i górnolotnych postulatów nazywanych em, priorytetami oraz wiele często też bardzo szczegółowych celów rozwojowych. Odniosę się do tego, w jaki sposób te cele zostały wykonane. Naturalnie w strategii cele były zapisane dość ogólnie, więc właściwie każdy z nich został częściowo wykonany w mniejszym lub większym stopniu. Do największych sukcesów, które zostały spełnione w tym czasie strategii, wykonania strategii, należy przede wszystkim rozwój dziedzictwa turystyki w Nowym Stawie, czego praktycznie nie było, nie było przed rokiem dwutysięcznym. Ta dbałość o dziedzictwo, także promocja. Dodatkowo rozwój infrastruktury, głównie drogowej, sanitarnej i, i kanalizacyjnej na terenie i miasta, i gminy jest także spełnieniem bardzo wyraźnych oczekiwań. Do największych mankamentów, czy tego, czego się nie udało osiągnąć w Nowym Stawie w ciągu ostatnich trzynastu lat, to są priorytety dotyczące rozwoju gospodarczego. Ówczesne władze, ówczesna Rada przyjęła w strategii zapisy promujące wyraźny rozwój społeczno-gospodarczy, powstawanie nowych miejsc pracy. Władze gminy, ale także powiatu czy województwa mają bardzo niewielki wpływ na przemiany makroekonomiczne w Polsce, upadek P G R-ów i, i zakładów pracy, choćby cukrowni w Nowym Stawie, więc te, te postulaty nie zostały w, w dużej mierze spełnione.
Myślę, że tak jak tu profesor Czepczyński przedstawił to, i bardzo dobrze, że przedstawiła to osoba niezwiązana w żaden sposób z urzędem i nie mieszkająca na co dzień w tym mieście, na podstawie dokumentów i zrealizowanych zadań, myślę, że dość obiektywnie to przedstawił. I jeżeli chodzi o moje, moją opinię na temat realizacji strategii, która do tej pory obowiązywała, uważam, że mimo iż ona była stworzona w roku dwa tysiące, kiedy Polska była zupełnie w innej sytuacji politycznej, przed wejściem do Unii, przed wielkimi wydarzeniami, które miały miejsce w ostatnim dziesięcioleciu, między dwadzieścia a dwa tysiące dziesiąty rok, to i tak ta strategia była w pewien sposób trafiona, ponieważ z tej strategii według mnie sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt procent tych założeń zostało zrealizowane. A więc chwała tym, którzy stworzyli tą strategię w dwa tysiące roku, A mimo tak dużych zmian w kraju można było ją zrealizować. Uważam, że realizacja, tak jak powiedziałem, w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent założeń z dwa tysiące roku to jest ogromnym sukcesem zarówno dla tych, którzy ją zrealizowali, jak i dla tych, którzy ją założyli jako strategia, że przewidzieli, e, takie potrzeby społeczeństwa w Nowym Stawie.
Państwu. Ja wam tylko mogę doradzić, co wy zrobicie wasze miasto. Znaczy moje też trochę tam fajnie, gdyby to fajnie było, e, gdyby było coraz to lepiej. Moja sugestia byłaby taka, żeby zrobić strategię krótką, napisaną jasnym językiem, wyraźną, e, ale bez szczegółów, która pokazuje kierunki rozwoju miasta, co dla nas jest naprawdę ważne, e, ale bez systemów wdrażania. Nie wpisujmy w tą strategię odśnieżania ulic, zbierania nieczystości. To, to wszyscy to muszą robić, to jest, to jest obowiązek. Pokażmy, w którym kierunku chcemy pójść. Chcecie pójść, chcemy pójść. E, e, do roku, ja myślę, że dwa tysiące trzydziesty, a może dwa tysiące czterdziesty.
Więcej padało dzisiaj chyba ze strony pana Czepczyńskiego pytań, sugestii niż odpowiedzi, bo nie od tego on tu jest. Tak jak powiedział, jego doświadczenie mm, e, powinno służyć dla naszego społeczeństwa, mm, jak stworzyć tą strategię. Moje mm, oczywiście osobiste e, wnioski, które będę przedstawiał do nowej strategii, to będzie jednak rozwój rolnictwa ze względów bardzo jasnych. Jesteśmy gminą rolniczą.
Nie wierzę w strategie przywożone w teczkach przez ekspertów. Nie jestem takim ekspertem. Jeśli mieszkańcy Nowego Stawu wierzą, że w mojej torbie jest gotowy plan, co zrobić z miastem i gminą przez najbliższe dwadzieścia albo trzydzieści lat, to są w błędzie. Takie strategie moim zdaniem są nieefektywne i to jest strata pieniędzy samorządów. Ja bym chciał, żeby to mieszkańcy powiedzieli, jak oni widzą przyszłość, bo to oni będą ją budowali, nie ja. Więc, więc chcemy rozpocząć proces partycypacji społecznej i to dzisiejsze otwarte spotkanie, mam nadzieję, że rozpocznie dyskusję. Poza tym spotkaniem chciałbym także przeprowadzić serię wywiadów. Być może będzie mi łatwiej jako osobie z zewnątrz niż urzędnikom miejskim czy zewnętrznej firmie. Będąc z zewnątrz, mieszkam w Sopocie, ale pochodzę z Nowego Stawu, ukończyłem też podstawówkę, więc myślę, że dość dobrze znam lokalne uwarunkowania.
Tej strategii, jak pan powiedział, bez społeczeństwa uchwalić się nie powinno. Ją można. Ją można, bo teoretycznie takie warunki można stworzyć i można ją uchwalić. Powiedzieć, dzisiaj się odbyło spotkanie jedno, drugie, piąte, dziesiąte, tak, mamy konfrontacje społeczne, a więc możemy ją uchwalić. Nie o to chodzi. Ja będę o niej mówił dużo, głośno na wszystkich spotkaniach. Oczywiście, tak jak powiedziałem wstępnie, korzystając z mediów, nie tylko telewizji, ale i gazet i bardzo Jeszcze raz zapraszam wszystkich do tego, ażeby uczestniczyli i wypowiedzieli się, a przynajmniej wysłuchali, wyciągnęli wnioski i może na kolejnym spotkaniu podpowiedzieli coś, co będzie istotne dla stworzenia tej strategii rozwoju.